Kiedy wydaje się, że już nie ma nadziei,
Ratujcie się, ludzie!
kiedy pomóc nam może tylko grupa bohaterów,
Pomocy! Nie!
pozostaje nam jedynie oddać swój los w ich łapy.
Pies? Serio?
Oj tam pies. Wolę piesek.
To jeszcze gorzej.
Jest pan w szoku. Puszczę tę uwagę mimo uszu.
Już niebawem
I kolejna udana akcja.
najsłynniejsza psia drużyna ruszy na spacer po wielkim ekranie.
Psi Patrol, co się dzieje?
Dzieje się źle. Musicie pomóc. Jak tak dalej pójdzie, to Humdinger zniszczy miasto.
No dobra, pieski. Miasto przygód nas potrzebuje. Jak wam się podoba nowa baza?
Tu jest tak super!
A widzieliście, jaką mamy maszynę z przekąskami?
No co? To przecież dzieło sztuki!
Psów nie wpuszczam!
Rozporządzenie burmistrza. On zawsze był raczej kociarzem.
Drogie panie, drodzy panowie i oczywiście influencerzy z minimum 1000 followersów. Niech nam niebo zapłonie!
Trzeba pomóc tym ludziom. Do dzieła, pieski! Psi Patrol rusza do akcji! Wpadliśmy w korek?
Ja to załatwię. Miejsce pan zrobi! Już! Bo z ludźmi to trzeba konkretnie. I naprzód!
Do roboty, kochani! Walczymy z płomieniami! Pełen gaz i naprzód! Przesiadka na motocykl!
Robimy, co do nas należy. Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy!
Psi Patrol film.
Majtasowy dron, aktywacja!
Współczuję!
Wkrótce w kinach.